Siema, to ja, Valorek, czyli top jeden youtuber na świecie, w Polsce, wszędzie. Chciałbym zgłosić skargę na YouTube, bo został mi zdjęty filmik pod tytułem dokument antyrasistowski, a dobiliście pięć lajków, więc teraz nagrywam jakby drugą część, ale również będzie odpowiedź na tego wstrętnego YouTube'a. Także no. Ogólnie chciałbym zacząć od tego, że ja nie miałem żadnych złych intencji, ja szerzę dobro na tym świecie i ja uważam, że rasizm jest złą rzeczą i powinno się go zlikwidować. Ludzie, którzy są rasistami, są złymi ludźmi i no nie są, nie postępują dobrze, ponieważ oni nie wiedzą, co tacy czarnoskórzy ludzie mogą czuć w takich momentach, gdy są obrażani przez jakichś rasistów złych, tak? Yy, bo to, to, to już nie są żarty, to, to ogólnie jest złe, zło. No i takie, wiecie widzowie, tak nie powinno się robić. A jako już ja jestem bardzo wpływowym youtuberem, to ja bym chciał zapobiec takim działaniom ze strony rasistów. Głównie jasno, biało tam skórych ludzi, którzy mówią, wzywają, a ja tak, a ja nie wzywam. Ja uważam, że to jest złe. I no, tak samo jak homofobia. Ja nigdy nie byłem homofobem i ja nigdy nikogo nie wyzywałem z powodu jego orientacji albo mm, jakby takich, wiecie, rzeczy, które, które są tylko jego i wyłącznie decyzją. I ja nie powinienem w to wnikać, jego, jej. No, to, to, to zależnie od płci. Ka- każdy może zadecydować samemu o swojej płci, no. Nie ma czegoś takiego jak biologia, takie coś nie istnieje, widzowie. A tak, tak na poważnie, no istnieje, jednakże, no widzowie, no ha, no nie, nie powinno się wyzywać kogoś za coś, od czego nie jest zależny, tak? A ja co do, do, do tego YouTube'a, proszę o przywrócenie mojego filmiku i zdjęcia mi ostrzeżenia, ponieważ no, ja uważam, że ja nic złego nie zrobiłem tym filmikiem. Ja uważam, że ja szerzę dobro i że ja jestem, ja jako wpływowa osoba jestem w stanie zdziałać bardzo dużo na tym złym świecie, tak? siedemdziesiąt ileś tam subskrypcji to już żarty się kończą. No. To na tyle na dzisiaj. Żegnam was, widzowie. Pa.